Dzień dobry.
Możesz mówić.
Mówić? Jedziemy na Śnieżkę. Niespodziewanie jedziemy na Śnieżkę, dodam. Bo Krzysiek nas wciągnął wczoraj i stwierdził, że się zapakujemy rano i jedziemy bez dyskusji na Śnieżkę i potem wracamy bez dyskusji do domu. <clears throat> No i co? No i jedziemy. Ola jest z nami tam z tyłu siedzi. I jeszcze jest z nami Krzysiek. Krzysiek, powiedz coś ciekawego.
Coś.
Masz zaplanowaną trasę i tak dalej?
Trasę mam zaplanowaną. Prawdopodobnie ruszymy z Karpacz, ulica Olimpijska
O.
i będziemy się wspinać czarnym szlakiem na Śnieżkę przez schronisko Dom Śląski.
A zejdziemy żółtym, tak? Rozumiem.
A zejdziemy, to się dowiemy na górze, które są otwarte, bo może się okazać, że nie wszystko jest otwarte.
O co ty gadasz? Bo myśmy w tamtym roku szli z Tomaszem i z Witkiem właśnie za pomocą nóg tym szlakiem żółtym.
<laughs> Za pomocą nóg. <laughs>
No. Także tego.
Nie, bo ja gdzieś tam śledziłem stronę. Zresztą zaraz zobaczymy tutaj.
Widzieliście?
Co?
Jakiś list przebieg.
Koronę Gór Polski i tam gdzieś właśnie wrzucali informację, że no, szlaki są częściowo pozamykane, ponieważ istnieją możliwości zejścia lawiny.
O, żeż ty. Ale to ma być tylko na czubku, bo żeśmy wczoraj pokazywałeś nam zdjęcie. No nie ma w samym sumie takiej pogody złej, nie? Sznurówki. No bo ja mam rozwiązane. Ty masz, widzę, już pospinane na maksa. Jesteśmy na miejscu. Wszyscy we trójkę. I idziemy na Śnieżkę. Czarnym szlakiem, tak jak mówił Krzysztof. Po czym zmieniamy go prawdopodobnie na jakiś inny w drodze powrotnej.
Jak tak spiszą markerami?
Co są?
Markerami też tak spiszą potem? Jak ten pan był spisany? Jeden pobity, drugi markerami popisany. Ja nie wiem, co się dzieje.
Jesteśmy po chyba gdzieś z 15 minutach delikatnego, ale konsekwentnego wchodzenia. Jak wam się podoba? Ale to ja już wiem, jak ci się podoba. Jest pięknie, tak?
<laughs> Witam w tych pięknych okolicznościach przyrody.
<laughs> Tak.
No, na razie jest fajnie.
No na razie jest fajnie. Fajna droga cały czas podobna.
W sumie lasek chłodzi.
No jest dosyć ciepło. Chyba 16 stopni było na dole.
Tak.
A jest też dużo ludzi. Akurat może to jest taki wycinek, że nie widać, ale ogólnie jest sporo, sporo wiary. Co chwilę kogoś mijamy.
Są statyści.
<laughs> Zatrudnieni, tak? Przez park tutaj. A, i 9 zł za wejście. A parking ile kosztował?
30 na cały dzień.
30 za parking. Także no, Śnieżka to też jedna z bardziej kosztownych wypraw KGP.
Nie? <laughs> Jak ktoś próbował chwilę się przebić, to zaraz wiesz, stop i koniec, koniec peletonu. No, dojechał właśnie ten koleś, co mówiłem, Tadej Pogačar. I po prostu tak jakby włączył trójkę, no to wiesz jak to wyglądało, nie? Palcem w D odjechał i wygrał, nie?
No pewnie nie tak z palcem w D, tylko się zaplanował w głowie odjazd.
No, ale też miał taką silnik, powiedzmy.
Jak chcesz. Tak, żeby było na słońcu, nie? Przynajmniej w mojej... Nie, ja sobie tutaj zostanę.
To nie tam na trawce?
Ja wolę na słońcu.
No to też jest słońce. Nie.
Ale króliczek fajny.
Nie, chyba tak ręką i się razem polecieli. To jak nam ten staw tak znaczy. Tylko potem było tak, nie?
No. Cześć.
Tam do Tomek jest znany.
Ten, co rowerem jechał wtedy. Już się widoki nam pokazały jakiś czas temu. Idziemy taką drogą non stop przez jakieś 10-15 minut już. Za jakieś 20 powinniśmy być przy schronisku. Może mniej. Ale nie chcę mówić mniej, bo zaraz Ola powie, że mówiłeś, że już mamy być na miejscu.
No i piękna pogoda. Już wspólnie dochodzimy do, może jeszcze nie do szczytu, ale do schroniska. I zastanawiamy się, którędy będziemy wracać. Jeszcze nie doszliście, a już myślicie, jak wracać. No, trzeba będzie zerknąć na mapkę tam w tym błocie i ustalić, którędy wracamy. Tam też jest, zobacz. Tam jest błoto, nie? Dobra, przejdziemy do mapy najpierw. Pójdźmy. Pójdźmy w tym. Musiał wyciągnąć dźwięk. Po 20-minutowej przerwie jakieś na bułkę i herbaty i...
Banana.
Jadłeś banana? No. No, wchodzimy, zaczynamy się wspinać. No, warunki atmosferyczne są nierewelacyjne, chyba jak na to miejsce nieprzeciętne, bo krąży legenda, z którą się zetknąłem co najmniej 2 razy albo 3, że podobno Na Śnieżce. W ogóle nie ma nigdy pogody, a tylko jest jeden dzień w roku, że jest okienko pogodowe, nie wieje i nie ma chmur. Ale to chyba jest bardzo duży zbieg okoliczności, no bo jestem tutaj w przeciągu jakiegoś tam roku czy dwóch drugi raz i drugi raz trafiłem na taką rewelacyjną pogodę. A Krzychu coś mówił, że jest tutaj, że tu jest chmurnie 30 dni w roku, tak? <laughs> 300. 300 dni w roku. No, delikatnie, jeden przecinek.
Ola jest dziś bardzo odważna.
Ola jest na tyle dzisiaj odważna, że nie boi się iść z łańcuchami. No cóż, wszędzie są łańcuchy, których Ola się bała. No ale dzielnie idzie na razie. Krzysztof się boi tutaj przyjść, także stoi tam. A my jesteśmy na balkonie. Sięgamy gwiazd. Balkon numer 2. Ostatni fragment tuż przed szczytem. Jak widać, założyliśmy sobie już raczki. Się zaczęło robić ślisko. Zresztą chyba widać. To było tuż po drugim balkoniku. Od razu się zaczęło dużo śniegu. Jak wskazuje Instytut Meteorologiczny, jest 62 albo 4 cm śniegu. No i docieramy na miejsce. Ola, to ty? Ola zmęczona. Wszyscy zmęczeni i zadowoleni. Co? Nie. Co była gleba? Jakbym na ciebie patrzył, to też bym się pewnie wyglebił.
No jak tu jest słupek zakopany, to faktycznie wysokość takiego słupka śniegu 62 czy nie wiem ile ja tam powiedziałem, 64 centymetry. Ponad pół metra. Krzysiek jak zwykle przodownik. Nieodpowiedzialny przodownik idzie przodem, nas zostawi z Olą. Ola się tutaj prawie wywróciła. I co? Byłyby problemy. Co nas, Krzysztof, zostawiasz samych? No. No, hot dogi? Tak, bo tutaj jest budka z kebabem, także można sobie kupić kebaba.
Kebaba.
<coughs> I tam są monety, bo pamiętam, że tam można kupić monetę pamiątkową. No on już ma jedną. Znaczy nie on, tylko <coughs> Witek. Śnieżka. Jesteśmy na miejscu. No i nasza przygoda się na dzisiaj kończy. Była rewelacyjna przygoda i pogoda. Było dużo śmiechu. Był bardzo śliski śnieg. Śnieg na samej górze. Nawet raczki nam nie pomagały w schodzeniu. No i ogólnie bardzo przyjemny trip na dzisiaj. To wystarczy. Jedna góra to w sumie do nas, a bardziej jeszcze mówiąc do Krzyśka niepodobne, ale <laughs> ale jedna góra. Mieliśmy jeszcze robić drugą, ale z drugiej się wycofaliśmy. <clears throat>
Już mi kolana nie bolą.
Dobra, to jednak jedziemy.
Zero kamina.
<laughs> Nie.
O ile mnie Ola nie dobije wcześniej. <laughs>
<laughs> Ola musi podgonić tempo, zbiegając z górki, żeby Krzyśka znowu kolano zaczęły boleć.